Dlaczego powinniśmy obserwować portfele detalistów w cyklach bitcoina? Jak szukać dobrych momentów wejścia w altcoiny, kiedy na rynku zmienia się trend? Oraz duże spadki na rynku złota, jakie możemy z tego wyciągnąć dla siebie wnioski? Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym materiale postanowiłem podzielić się z Tobą tym, co dokładnie się dzieje, jeżeli chodzi o portfele osób, które przechowują bitcoiny przez konkretne okresy czasu. Dlaczego? Ponieważ obserwując te portfele możemy sprawdzić, co dokładnie dzisiaj się dzieje wśród inwestorów i tak naprawdę w którym kierunku zmierzamy, więc mam nadzieję, że będzie tutaj dzisiaj dla Ciebie naprawdę bardzo, bardzo dużo wartości. Dodatkowo także rzucimy okiem na wykresy, ponieważ tutaj także mam dla Ciebie kilka wskazówek, co warto robić na wykresach, zwłaszcza wykresów altcoinów do bitcoina, tak po prostu, aby zajmować nieco, nieco lepsze pozycje. Sprawdzimy także oczywiście, co się dzieje na giełdach, także koniecznie, koniecznie zostań do końca. Zanim jednak przejdziemy dalej, że na tym kanale się po raz pierwszy rozmawiamy tutaj właśnie o kryptowalutach, o pieniądzach, więc jeżeli te tematy Ciebie interesują, chciałbyś być na bieżąco z wszystkimi informacjami właśnie z tego rynku, kliknij teraz subskrypcję, zostaw także dzwoneczek, tak aby YouTube mógł Cię poinformować o najnowszych wideo. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne, wszystko zobaczysz w tym materiale, są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Na początek szybki look na CoinGecko i mamy tutaj bitcoina nieco poniżej czterdziestu czterech tysięcy dolarów, więc widzimy, że rynek krypto bierze dzisiaj oddech. Ether spada poniżej trzech tysięcy dolarów, to jednak nie oszukujmy się, jeżeli mamy kilka lub nawet kilkanaście zielonych świec dniowych pod rząd, nie jest niczym dziwnym, że ludzie po prostu na tym rynku biorą zysk. Nie są to jednak znaczące korekty, takie chociażby jak mieliśmy ostatnio na rynku złota i dzisiaj także chciałbym dać sobie pewną perspektywę, jak to wygląda właśnie w perspektywie wielkości rynku, na jakim my dzisiaj tutaj inwestujemy. Jeżeli spojrzymy na kolumnę siedmiodniową, wciąż wszystko wygląda bardzo, bardzo dobrze. Natomiast jeżeli chodzi stricte o samych przegranych na rynku, pomimo tego, że owszem na rynku korekta jest i głównie tutaj obrywają altcoiny do bitcoina, to jednak nie jest to nic, czego na tym rynku jeszcze nie widzieliśmy. Zanim przejdziemy do wykresu, sprawdzamy, kto dzisiaj zgarnia książkę Standard Bitcoina za free. Jak co tydzień sprawdzamy, ile mieliśmy materiału w poprzednim tygodniu i było to raz, dwa, trzy. Na początek sprawdzimy, który materiał weźmiemy pod uwagę, więc będzie to materiał numer dwa, czyli ten tutaj. Kopiujemy link do tego materiału, wklejamy go do naszej maszyny sprawdzającej, filtrujemy podwójne komentarze i sprawdzamy, ile tych komentarzy mamy tutaj w sumie. czterysta, pięćset, sześćset, sześćset dwadzieścia sześć. Za wszystkie komentarze oczywiście serdecznie dziękuję i sprawdźmy, kto dzisiaj zgarnia tą książkę dla siebie za free. A jest to Michał Skowroński. Co z Prosperem? Michał, jeżeli chodzi o Prosper, robiłem na ten temat już wielokrotnie, wielokrotnie materiał. Prosper jako kryptowaluta z mikromarket capem po prostu będzie bardzo podatna na przeróżne wahania, zwłaszcza jeżeli nie jest ona dostępna na zbyt wielu giełdach, plus nie jest ona sparowana z innymi kryptowalutami, tak chociażby na Binance mamy Prospera tylko do E T H. Jeżeli chodzi o moją pozycję na Prosperze, tak jak Was informowałem jakiś czas temu, pięćdziesiąt procent swojej pozycji zrealizowałem, wyciągając swój wkład i w tym momencie drugie pięćdziesiąt procent po prostu zostawiam na nieco dłużej, w tym momencie będąc po prostu risk free. To jednak jeżeli inwestujesz w jakikolwiek projekt, nieważne, że to jest malutki projekt z małym market capem, taki jak Prosper, czy nawet te większe projekty, musisz sam dla siebie obserwować dane projekty. Co się dzieje od wewnątrz, jak wyglądają fundamenty, jak wygląda praca deweloperów oraz kilka innych czynników, które są mega, mega ważne w przypadku każdego jednego altcoina. Więc jednoznacznie na to pytanie nie da się odpowiedzieć, co z Prosperem, tak samo jak co z Bitcoinem, co z Etherem. Te pytania na rynku kryptowalut przetaczają się cały, cały czas. Tak czy siak, Michał, gratulacje, odezwij się do mnie na wiedza krypto małpa gmail kropka com, tak abyśmy mogli dogadać wysyłki tej książki do Ciebie. Wszystkim oczywiście dziękuję za ogromne wsparcie, a teraz lecimy dalej. Przechodzimy do wykresu Bitcoina. Tutaj na pewno rzuca nam się w oczy na interwale tygodniowym, że zamknęliśmy pierwszą świecę tygodniową ponad poprzednimi poziomami, oczywiście tutaj oporu, oraz także wybiliśmy się tutaj z tej linii trendu spadkowego i kolejna świeca także tutaj walczy już ponad tymi poziomami. Więc póki co wszystko wygląda dobrze z punktu widzenia dużych interwałów, to jednak tak jak rozmawialiśmy chociażby w ostatnim materiale, jeżeli liczymy na jakiekolwiek potwierdzenie, musimy poczekać na kilka kolejnych świec. Jedna świeca czy jedna jaskółka wiosny nie czyni i tak samo jest w przypadku Bitcoina, więc póki co cierpliwości. To jednak jeżeli przejdziemy na nieco mniejsze interwały, tutaj mamy nieco więcej informacji, ponieważ tutaj mamy wyraźny sygnał, że struktura rynku zaczyna nam się zmieniać. Mamy coraz wyższe górki, mamy coraz wyższe dołki i tym samym kolejna tutaj górka, która się stworzyła, także pokazuje nam bardzo wyraźnie, że na mniejszych interwałach trend wzrostowy jest. Na ten moment bardzo fajne, zdrowe odreagowanie prawie tutaj do tego poziomu, jeżeli chodzi o mnie, ponieważ tak jak Was informowałem, jeżeli faktycznie do korekty tutaj dojdzie, w tych mniej więcej momentach, czyli po reteście tutaj poprzedniego poziomu, czyli okolice tutaj czterdziestu dwóch tysięcy trzystu czterdziestu dwóch tysięcy pięciuset, będę chciał zajmować swoją pozycję na kolejnego longa. To jednak weź pod uwagę, że krótkoterminowo wskaźniki momentum pokazują nam, że te właśnie nieco się osłabia. Mieliśmy tutaj dywergencję i faktycznie rynek nam nieco tutaj reaguje. Tak jak tak wspomniałem już na początku, nie są to jeszcze żadne drastyczne spadki, a mam nadzieję, że pokazują dzisiaj Tobie pewne dane on-chain. Będziesz w stanie sam dla siebie stwierdzić, jak ogólnie wygląda zdrowie Bitcoina, patrząc od właśnie środka. I oczywiście tutaj próbując odpowiadać na najczęściej zadawane obecnie pytanie, czy to faktycznie już jest znowu hossa, czy może jednak jeszcze jest ta bessa, w której byliśmy przez ostatnie kilka tygodni. Prawda jest taka, jeżeli spojrzymy na duże interwały, bardzo duże interwały, w tym interwał miesięczny, tutaj zauważymy, że tak naprawdę żadnej bessy nie było, ponieważ to, że rynek korekci, że tak się wypowiem, o pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt procent wcale nie powoduje, że jesteśmy bezpośrednio od razu w bessie. Potrzebujemy złamania struktury rynku, zwłaszcza na bardzo dużych interwałach. Na interwale miesięcznym tutaj wszystko wygląda całkiem, całkiem dobrze. To jednak na tą chwilę wciąż, nawet schodząc na mniejszy interwał, jakim jest interwał tygodniowy, zauważcie, że pomimo tego, że zdecydowanie tutaj rysuje nam się bardzo fajny, mocny, wyższy szczyt, co może nam sugerować zmianę kierunku trendu, to jednak nie mamy jeszcze prawidłowego odreagowania i sprawdzania dopiero wtedy, czy faktycznie byki tutaj wygrywają z niedźwiedziami, ponieważ jeżeli ta struktura tutaj zostanie przełamana i kolejny dołek, który zaczniemy tutaj zaliczać, spadnie ponownie tutaj do tych poziomów, to naprawdę będzie powód do zmartwień. To jednak biorąc wszystkie informacje dzisiaj z rynku, uważam ten scenariusz za naprawdę bardzo mało prawdopodobny i osobiście za bardzo tutaj się nie szykuję, raczej ewentualnie potencjalnie przetestowanie trzydziestu pięciu do trzydziestu sześciu tysięcy dolarów jako właśnie ten retest na interwale tygodniowym. Moim zdaniem jest to maks, jeżeli chodzi o ten negatywny scenariusz, co tutaj może się wydarzyć. To jednak nie łap mnie tutaj za słowo, ponieważ zdaję sobie sprawę, jak dużo ludzi nawet pisało pod moimi filmami w komentarzach, że tutaj, patrząc na to, jak tutaj lecieliśmy w dół, w tym momencie poniżej trzydziestu tysięcy dolarów się wyprzedali z nadzieją, że jednak dokupimy niżej. Jeżeli myślisz o inwestycji w bitcoina właśnie w taki sposób, że tu kupię, tutaj sprzedam, nie do końca wiem, co robię, prawda jest taka, że długoterminowo tutaj stracisz. Dlaczego? Ponieważ tym rynkiem rządzą emocje. Bardzo duża część tradingu na bitcoinie odbywa się na algorytmach, a te emocji nie znają. Dodatkowo grube ryby wiedzą, jak tobą manipulować, więc moim zdaniem dobra strategia D C A, myślenie długoterminowe, przynajmniej dla części swojego portfela, sprawi, że na tym rynku będziesz się po prostu poruszał dużo, dużo pewniej. Na wykresie dominacji altcoinów widzimy, że jednak Bitcoin cały czas walczy o to, aby nieco tutaj mieć większą część tortu dla siebie, jeżeli chodzi oczywiście o cały rynek kryptowalut. Póki co cały czas jesteśmy tutaj poniżej tej linii trendu spadkowego i póki co tutaj z tej formacji, tej chorągiewki jeszcze się nie wybiliśmy. Z punktu widzenia analizy technicznej jest to formacja na potencjalne wzrosty, dlatego też właśnie w tych tutaj kluczowych poziomach ja dla siebie jestem gotów, żeby altcoiny kupować i o takich altcoinach ostatnio rozmawialiśmy, były to między innymi Zilliqa, Band czy też R E N. Za chwilę Wam jednak pokażę, czego warto wyszukiwać na rynku altcoinów, tak po prostu, aby szukać nieco lepszych potencjalnie pozycji na wejście. Póki co jednak zejdźmy jeszcze na nieco niższe interwały. Mamy tutaj interwał dobowy i tutaj także wyraźnie widzimy, że póki co struktura utrzymuje się w trendzie spadkowym, co oznacza, że Bitcoin wcale jeszcze w stosunku do altcoinów aż taki słaby nie jest, więc wszystko, wszystko póki co z głową. Zdecydowanie bardziej przychylnie spojrzę na większość altcoinów w momencie, kiedy wybijemy się tutaj ponad te właśnie poziomy, czyli w okolicach pięćdziesięciu pięciu procent i następnie zaliczymy pierwszą wyższą górkę. W tym momencie będzie to oznaczało, że trend wzrostowy na altcoinach może się rozpocząć, a inaczej prawdopodobieństwo właśnie rozpoczęcia trendu wzrostowego na altcoinach będzie tutaj bardzo, ale to bardzo duże. Dlatego też teraz raczej czekam na te skrajne poziomy, czyli tutaj w okolicach pięćdziesięciu procent, jak było tutaj. I ewentualnie, jeżeli pójdziemy tym klinem tutaj jeszcze nieco niżej, kolejne poziomy będzie to w okolicach czterdziestu siedmiu procent dominacji altów, choć to uważam, patrząc na to, jak wygląda dzisiaj siła samego E T H, myślę, że jest dość mało prawdopodobne, ale hej, jest to Bitcoin, jeżeli pojawią się jakieś gigantyczne instytucje, dominacja Bitcoina będzie miała prawo tutaj cały, cały czas rosnąć, a tym samym altcoiny do Bitcoina będą po prostu tracić. W jaki sposób jednak zwiększyć nasze szanse na potencjalne zyski na rynku kryptowalut? Przede wszystkim moim zdaniem powinniśmy się uzbroić w cierpliwość i nie wchodzić w ten rynek zbyt wcześnie, jeżeli faktycznie zależy Wam na tym, aby tutaj nieco bardziej optymalizować. Jeżeli dopiero zaczynasz, ponownie strategia D C A, czyli wybierasz sobie dany dzień tygodnia, dany dzień miesiąca, w którym po prostu regularnie kupujesz za kwotę X. I to w przypadku większości inwestorów po prostu bardzo długoterminowo się tutaj sprawdza. Jednak oczywiście będąc na tym rynku już jakiś czas, staramy się tutaj nieco bardziej optymalizować, więc chciałem się po prostu podzielić z Tobą tym, czego ja tutaj dla siebie wyszukuję właśnie, jeżeli chodzi o potencjalne wejścia w altcoiny, jeżeli faktycznie widzę, że tutaj potencjał odwrócenia się trendu jest dość duży. Na początek, jeżeli mówimy o odwróceniu się trendu, musimy zobaczyć, jak wygląda struktura rynku. A ta w przypadku Rendo B T C, tutaj na małym interwale dobowym widzimy, że póki co mamy pierwszy sygnał, że mamy tak zwaną wyższą górkę, więc potencjał tutaj odwrócenia się trendu faktycznie jest. Wcześniej informowałem Was także, że na dużych interwałach, zarówno tygodniowym, jak i dniowym, zauważcie, mamy ruch kierunku ceny w dół, natomiast wskaźniki momentum, takie jak M A C D, idą w przeciwnym kierunku, co oznacza, że ten tutaj ruch spadkowy traci nieco na swoim momentum i te momentum tutaj w tym momencie spadnie, co nam tworzy oczywiście dywergencję, a dywergencje zwiększają prawdopodobieństwo na po prostu odwrócenie się kierunku ceny, co faktycznie się tutaj stało. Dlatego też tutaj w okolicach dziewięciuset satoshi ja dla siebie pierwszą pozycję na Renie zająłem. Dlatego też dzisiaj chciałem nagrać Wam ten materiał, tak po prostu wam pokazać, w jaki sposób ja tutaj staram się dla siebie optymalizować, ponieważ na tą chwilę będę ponownie zajmował kolejną pozycję na Renie, pomimo tego, że jest ona wyżej od poprzedniego poziomu. Jednak dlaczego? Ano dlatego, że do takich rzeczy używam zniesień Fibonacciego. Jeżeli tutaj na TradingView z lewej strony najedziecie sobie tutaj na tą konkretną ikonkę, następnie zjedziecie na dół, macie F I B Retracement, klikacie sobie i następnie, jeżeli chcecie zmierzyć, jak wygląda ruch obecny i gdzie potencjalnie może dotrzeć korekta, zaznaczacie dolny punkt tego ruchu i lecicie do samej, do samej góry, czyli do tego tutaj wierzchołka. I następnie możemy zauważyć, gdzie potencjalnie może zakończyć się korekta. Trzy poziomy, które ja dla siebie obserwuję, są to trzydzieści osiem, pięćdziesiąt i sześćdziesiąt jeden przecinek osiem procent Fibo, z czego sześćdziesiąt jeden przecinek osiem procent Fibo moim zdaniem jest punktem najmocniejszym. Jeżeli na tym poziomie faktycznie, jeżeli sobie tutaj rozciągniemy w lewo, znajdę punkty, które pokazywały mi, że mieliśmy wcześniej w tych momentach ciekawe punkty oporów lub wsparć, jest to dla mnie sygnał, że warto tutaj poszukać kolejnej pozycji na wejście. Jak możecie zauważyć, faktycznie zjazd równiutko do sześćdziesiąt jeden przecinek osiem procent Fibo, faktycznie tutaj cena reaguje. Dodatkowo mamy także poprzednie punkty oporów, mamy poprzednie punkty wsparć, wszystko nam się zgadza, dlatego też ja na Renie kolejną tutaj małą pozycję będę dla siebie zajmować. Jednak cały czas skupmy się na tym, żeby jednak swoich bitcoinów nie tracić, ponieważ tu mówimy o parze Rendo B T C i tutaj małą część swojego bitcoina właśnie na takie rzeczy dla siebie przynajmniej przeznaczam. To jednak wciąż, pomimo tego, że jest to mała część, nie chcę tego bitcoina tracić, dlatego pamiętajcie cały czas o stop lossach. I to ja zdaję sobie sprawę, że wiele osób mówi, że analiza techniczna nie działa, bo to jest prawda, analiza techniczna nie działa w stu procentach. Analiza techniczna ma za zadanie zwiększyć prawdopodobieństwo kolejnego ruchu. Tylko tyle i aż tyle. Pamiętasz? Tym rynkiem kierują emocje, a te są po prostu nieprzewidywalne. To jednak wykorzystując pewne narzędzia możemy zauważyć, że pewne rzeczy tutaj się powtarzają. Nie jest powiedziane, że będą one powtarzać się zawsze, to jednak jeżeli powtarzają się bardzo często, to jest naprawdę spora szansa, że po raz kolejny możemy coś takiego zauważyć. I bardzo często widzimy osoby na YouTubie chociażby, które pokazują, co się wydarzyło z lewej strony wykresu, ponieważ tutaj nie trzeba być Pitagorasem, żeby pokazać, gdzie mieliśmy wzrosty, gdzie mieliśmy spadki. To jednak ważne jest, żeby z tego wyciągnąć pewne wnioski i analogicznie odnieść się do obecnej sytuacji. Co mam dokładnie na myśli? Zauważcie, w momencie, kiedy tutaj Rendo B T C zakończył poprzedni trend spadkowy i zaczynaliśmy kolejne ruchy, zmierzmy sobie poprzez Fibo właśnie ten tutaj pierwszy większy ruch wzrostowy. I zauważcie, że pierwszy zjazd mamy między sześćdziesiąt jeden i osiem a siedemdziesiąt jeden procent Fibo. Następnie sprawdźmy, jak wyglądał kolejny ruch, czyli znowu bierzemy sobie zniesienia Fibo, bierzemy tutaj ten dołek, bierzemy sobie tutaj tą górkę i zauważcie sześćdziesiąt jeden i osiem procent Fibo ponownie. Następnie kolejny ruch tutaj nieco mniejszy, nieco mniej dynamiczny, rozciągamy, dochodzimy ponownie sześćdziesiąt jeden i osiem i tutaj troszeczkę dotykamy do siedemdziesiąt jeden procent Fibo. Więc jak możemy zauważyć, pewne rzeczy na tym rynku po prostu się powtarzają. Lecimy dalej, kolejny ruch, dołek, górka i dochodzimy idealnie do sześćdziesiąt jeden i osiem procent Fibo. Więc patrząc na te wszystkie fraktale, widzimy, że faktycznie te poziomy mają w przypadku tej konkretnej pary tutaj znaczenie. Ciekawostką jest jeszcze natomiast, w jaki sposób możemy wyznaczyć target, jeżeli chodzi o potencjalny kolejny ruch w górę. Ponieważ zauważcie, jest tutaj taki mały trik. Jeżeli rozciągniecie sobie zniesienia Fibo, tak samo jak robiliśmy to wcześniej, tak, czyli od tego dołku do tej góry, następnie wchodzicie sobie tutaj w tą zębatkę, idziecie niżej i klikacie guzik reverse, czyli odwracamy sobie zniesienia Fibo. I to, czego ja dla siebie wyszukuję, to złotych poziomów, czyli sześćdziesiąt jeden i osiem, jeden sześćdziesiąt jeden i osiem, dwa sześćdziesiąt jeden i osiem i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też na moich właśnie zniesieniach Fibo to tutaj możecie zauważyć. I tutaj co fajnego nam się tutaj rysuje, że po tym ruchu faktycznie poziom dwa sześćdziesiąt jeden i osiem zagrał nam tutaj pięknie. To jednak sprawdźmy, jak to się miało w przypadku innych właśnie ruchów na tej konkretnej parze. Mamy tutaj kolejny ruch, czyli ponownie na tą chwilę mam już FIBO odwrócone, więc od razu wyrysuje mi się potencjalny target, jednak idziemy od dołku do góry i zauważcie, ruch kończy się na dwa sześćdziesiąt jeden i osiem. Przypadek? Nie sądzę. Dlatego też, patrząc na to, co obecnie się dzieje na Renie, weź pod uwagę, jak wcześnie jesteśmy w tym ruchu wzrostowym. I tak naprawdę te volatility, ta zmienność jeszcze wciąż jest przed nami. Nie jest powiedziane, że zaliczyliśmy już ostateczny dołek, to jednak mamy sporo wskaźników, że faktycznie tak się wydarzyło. Dodatkowo widzimy Ethera, który się wzmacnia, który także ciągnie za sobą altcoiny. Dodatkowo widzimy tutaj, że zmienia nam się momentum i mamy na tym rynku dywergencję. Seria tych wskaźników pokazuje nam, że prawdopodobieństwo nawrotki ceny i rozpoczęcia się trendu wzrostowego po prostu tutaj jest bardzo, bardzo duże. A dodatkowo, jeżeli mówimy właśnie o tej optymalizacji zysków, optymalizacji wejść, mam nadzieję, że zniesienia FIBO będą Wam tutaj pomagać. Co się jednak wydarzyło na rynku złota, ponieważ zaliczyliśmy tutaj naprawdę gigantyczny spadek. I tutaj mówimy, że w zaledwie w ciągu tygodnia, właściwie w ciągu kilku dni mamy prawie dziewięć procent zjazdu na cenie złota. I teraz powiesz, dziewięć procent zjazdu, co to jest? Na kryptowalutach mamy dużo, dużo większe wahania. Oczywiście, że tak, tylko tak weź pod uwagę, że rynek złota jest to jedenaście bilionów dolarów. W przypadku rynku kryptowalut, w przypadku całego rynku kryptowalut jest to jeden przecinek osiem biliona dolarów, z czego sam Bitcoin odpowiada za osiemset czterdzieści miliardów. Więc jeżeli tutaj dla siebie szybciutko obliczymy, ile to jest osiem dziewięć procent z jedenastu bilionów, wynik pokaże nam, że ten kapitał, który właśnie uciekł ze złota, jest równy, a nawet przewyższa rynek całego Bitcoina. Więc wniosek numer jeden, który nam się tutaj rysuje, jest bardzo wyraźnie, że rynek, na którym jesteśmy, jest bardzo, bardzo, bardzo wcześnie. Dlatego też wciąż na rynku kryptowalut mamy tak duże wahania. To jednak skupmy się tutaj na chwilę na złocie. Co ciekawe, pomimo tego, że jesteśmy teoretycznie w kryzysie, złoto wcale nie reaguje tak, jak zakładalibyśmy, że miałoby reagować, zwłaszcza w środowisku rosnącej inflacji. I tutaj absolutnie nie chcę demonizować złota, raczej powinniśmy się skupić na tym, czym złoto ewentualnie w naszym portfelu powinno być. I nie będę mówił tobie, czym złoto ma być w twoim portfelu, ponieważ wiele osób gra spekulacyjnie na złocie i chce na nim zarabiać krótkoterminowo i to też jest ok. Natomiast jeżeli chodzi o mnie stricte, kupowanie złota cyfrowego, i tutaj mówimy o Pax Goldzie, czy kupowanie złotych monet jest moją osobistą formą zabezpieczenia się naprawdę na bardzo, bardzo długi okres, ponieważ ja złoto uważam oczywiście za store of value. Patrząc w perspektywie dwunastu miesięcy nie możemy tego powiedzieć, to jednak złoto moim zdaniem w prywatnym portfelu powinno spełniać zupełnie, zupełnie inną funkcję. Raczej powinna być to pozycja na tak zwaną czarną godzinę, do której, miejmy nadzieję, nigdy nie dojdzie i te złoto będziemy mogli przekazać w przyszłości komuś innemu. Skąd jednak spadki na złocie, na srebrze i na innych surowcach? Ano stąd, że w Stanach Zjednoczonych mieliśmy wyniki statystyk zatrudnienia w Stanach Zjednoczonych, które okazały się dużo bardziej pozytywne niż było przewidywane, było prognozowane. I tym samym wyskoczyła informacja, że Fed zastanawia się nad tym, czy by przypadkiem nie podnieść stóp procentowych nieco szybciej niż rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. A jak wiecie, środowisko wysokich stóp procentowych sprawia, że aktywa deficytowe po prostu w tych środowiskach raczej się za bardzo nie rozwijają. Dlatego też surowce, które takimi aktywami są, po prostu dostały po tyłku, ale tutaj stricte nie, że coś się na rynku wydarzyło, tylko że na rynku mieliśmy pewne informacje. Więc jak możecie zauważyć, rynek krypto, rynek tradycyjny, emocje tutaj odgrywają wciąż kluczową rolę. Ciekawostką jest jednak, że Bitcoin nie zareagował tak drastycznie, jak zareagowało złoto i tak jak wcześniej widzieliśmy, że było nieco korelacji pomiędzy tymi dwoma aktywami, tak tym razem Bitcoin tylko troszeczkę się obsunął i tutaj złoto zdecydowanie bardziej dostało po tyłku. Czy ludzie faktycznie zaczynają traktować Bitcoina nieco inaczej? Oczywiście czas pokaże, to jednak w kontekście samej tutaj przeceny, którą dzisiaj mamy na rynku złota, moim zdaniem, jeżeli faktycznie w złoto inwestujecie, warto nad złotem teraz nieco bardziej się pochylić. Dlaczego jednak jeszcze rynek krypto trzyma się tak dobrze względem tego, co chociażby wydarzyło się właśnie na surowcach? Ano dlatego, że patrząc na statystyki z ostatniego półrocza, widzimy bardzo wyraźnie, że inwestycje venture capital na rynku kryptowalut w ciągu pierwszych sześciu miesięcy roku obecnego są, uwaga, dwukrotnie wyższe niż wszystkie inwestycje do tej pory na całym rynku kryptowalut. Dobre czy dobre? Co to nam tak naprawdę pokazuje? Wciąż jest to jeden z tych malutkich puzelków w całej tej układance rynku kryptowalut, który pokazuje nam, w którym kierunku dzisiaj zmierzamy. A zmierzamy w kierunku pełnej adopcji i przede wszystkim w kierunku bardzo dynamicznego rozwoju, ponieważ na tym rynku pojawiają się już nie tylko miliony dolarów z jakiegoś I C O, mówimy tutaj już o bardzo dużych funduszach, które inwestują setki milionów, a nawet miliardy dolarów w cały rynek kryptowalut. A to pozwoli temu rynkowi bardzo prężnie i bardzo dynamicznie się rozwijać. Czego oczekiwać? Oczywiście gigantycznych zmienności. Na tym rynku jest mnóstwo spekulantów, wciąż są osoby, które mają swoje coiny kupione nieco wcześniej. Jeżeli faktycznie będziemy mieli takie dynamiczne wzrosty krótkoterminowe, będą pojawiać się na tym rynku korekty. Krótsze, dłuższe, to jednak na pewno w wielu przypadkach dotkliwe. W długiej jednak perspektywie widzimy wyraźnie, że kapitał na tym rynku jest. Jest tego kapitału więcej, wędruje on z rynku tradycyjnego właśnie tutaj, ano po to, żeby ten rynek mógł się rozwijać dalej. Kilka ciekawych wykresów z analizy on-chain i kilka przede wszystkim ciekawych wniosków. Na tą chwilę, jeżeli mówimy o ilość bitcoinów, które na tą chwilę są w proficie, Jesteśmy na poziomie w okolicach szesnastu milionów sztuk. Zauważcie oczywiście, jeżeli jesteśmy na tak zwanych górkach, wtedy wszystkie bitcoiny wtedy praktycznie są w proficie, co oznacza, że inwestowanie w momencie, kiedy praktycznie sto procent rynku ma motywację do tego, żeby po prostu swoje bitcoiny sprzedać, żeby zrealizować zyski, jest bardzo, bardzo ryzykowne. W takim środowisku, kiedy mamy hura optymizm, także mamy niekontrolowane inwestycje, dlatego też wciąż finałowe fazy tak zwanych pękających baniek są tak bardzo dynamiczne, że pomimo tego, że na rynku tak dużo ludzi jest w proficie, wciąż ten rynek w finałowej fazie może wzrosnąć dwieście, trzysta, czterysta procent w bardzo krótkim okresie czasu. Na tą chwilę obroniliśmy poziomy, które także były bronione podczas poprzedniego cyklu. Zauważcie, wielokrotnie wcześniej schodziliśmy właśnie tutaj w okolice dwunastu milionów sztuk bitcoinów, jeżeli mówimy oczywiście o bitcoiny w proficie. Tutaj zeszliśmy nieco niżej, dlatego też ta korekta była tutaj nieco bardziej dotkliwa. To jednak pytanie jest, kto wciąż na tym rynku realizuje swoje zyski, czy też w ogóle swoje coiny sprzedaje, ponieważ patrząc na przepływy bitcoina na giełdach, widzimy wyraźnie, że ten raczej z giełd ucieka i te wpływy są dość nieznaczące. W tym celu musimy spojrzeć na wykres HODL Waves, czyli wykres, który pokazuje nam, jak zachowują się poszczególne portfele, które trzymają bitcoina od jednego dnia do tygodnia, od tygodnia do miesiąca, od miesiąca do trzech, trzy do sześciu i tak dalej, i tak dalej. Zauważcie jednak pewną prawidłowość. Jeżeli mówimy o pękających, kończących się cyklach bessy, na początku musimy zauważyć znaczący popyt właśnie z tych najmłodszych portfeli, ponieważ to właśnie one bardzo często powodują, że te tak zwane bańki pękają, ponieważ to jest tak zwany tłum, który oczywiście jak zwykle dołącza się za późno. Tym razem nie było to jednak case'em, ponieważ tutaj, kiedy mieliśmy te tygodnie dłużącej się hossy, zauważcie, że tutaj w tym momencie popyt od małych inwestorów, znaczy krótkoterminowych inwestorów, był w trendzie spadkowym. To jednak kiedy faktycznie mamy długoterminową bessę i mamy długoterminowe spadki, moment, w którym zaczyna się recovery, czyli mówimy o tak zwanym potencjalnym końcu danej bessy, musimy zauważyć, że ci najmłodsi gracze pomalutku na rynek wracają. Tutaj zauważcie, faktycznie było to case'em. Mamy tutaj rok dwa tysiące dziewiętnasty, mamy zaliczenie trzech tysięcy dolarów i faktycznie te najmłodsze portfele pomalutku, pomalutku zaczynają nam tutaj wracać do gry. Nie jest to jednak case'em w przypadku bitcoinów, które są na portfelach od sześciu miesięcy wzwyż, ponieważ pomimo tego, że tutaj po tych spadkach zaczęliśmy zauważać pierwsze recovery właśnie z tych najmłodszych portfeli, bardzo często te nieco większe portfele jeszcze tutaj nieco wyprzedawały. To samo mogliśmy zauważyć w roku dwa tysiące piętnastym, kiedy mieliśmy koniec poprzedniej bessy. Zauważcie, tutaj mamy jeszcze spadki, czyli wyprzedaż z tych portfeli, które są na tym rynku nieco dłużej, natomiast już nowi gracze pomalutku na ten rynek zaczynają wchodzić. Więc jak wygląda sytuacja obecnie? Historia nam się tutaj ponownie powtarza. Zauważcie, te tutaj portfele, które mają bitcoina od sześciu do dwunastu miesięcy, jeszcze są wciąż w delikatnym trendzie spadkowym, więc uważajcie, bo ponieważ wciąż branie zysków przez tych krótkoterminowych graczy na tym rynku ma miejsce. To jednak najmłodsi gracze wyraźnie widzimy, że trend nam tutaj się odwraca, co ponownie, patrząc z punktu widzenia tych fraktali z poprzednich cykli, pokazuje nam, że prawdopodobieństwo teraz faktycznie końca tej mikrobessy, w której byliśmy, wzrasta i to wzrasta znacząco. To jednak, żeby nieco bardziej stwierdzić, gdzie dzisiaj się znajdujemy, musimy sprawdzić, jak ogólnie wygląda zdrowie portfeli detalistów, a inaczej, czy portfele detalistów są z jednej strony portfelami, które mają dobrą historię trzymania, czy raczej są to portfele, które raczej swoich bitcoinów bardzo szybko się pozbywały. Ta zielona linia, którą tutaj widzicie, jest to procent całego supply bitcoina, czyli całej ilości bitcoina trzymana właśnie przez portfele detalistów, czyli przez takie portfele jak mój czy twój. Natomiast niebieska linia pokazuje nam, czy te bitcoiny w portfelach detalistów są płynne czy niepłynne. I tutaj, kiedy faktycznie zbliżaliśmy się do szczytu sześćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów, widzieliśmy wyraźnie, że ilość tych niepłynnych bitcoinów z rynku zaczęła nam się zmniejszać i portfele detalistów tutaj także zaczęły swoją wyprzedaż. I pomimo tego, że ogólnie na rynku mieliśmy coraz więcej portfeli detalistów, to jednak ci z bitcoinami niepłynnymi na tym rynku w tym momencie się pojawili. Co oznacza, że portfele, które miały słabą historię sprzedaży bitcoina czy handlu bitcoina, w tym momencie się aktywowały. Na tą chwilę jednak zauważcie, że wracamy bardzo wyraźnie do trendu akumulacji nie tylko przez detalistów, ale przede wszystkim przez detalistów, którzy mają bardzo mocną historię hodlowania swoich bitcoinów. Co oznacza, że w połączeniu z danymi, o których przed chwilą rozmawialiśmy, bardzo zwiększa nam prawdopodobieństwo tego, że jednak dwadzieścia dziewięć tysięcy było to dno. Sprawdźmy jednak, jak wygląda ogólne zdrowie Ethera. Tutaj sytuacja wygląda lepiej niż w przypadku Bitcoina. Dlaczego? Ponieważ cały czas, jeżeli patrzymy na netflow, wciąż netflow podczas całej tej tutaj konsolidacji, jaką mieliśmy, był negatywny. I teraz nawet pomimo tego, że mamy takie gigantyczne wzrosty na samym Etherze, wciąż zauważamy dość znaczące wypływy z giełd kryptowalut. Idąc dalej, wpływy na giełdy spot Ethera także nie widać tutaj, że pomimo tego, że mamy wzrosty, te jakoś specjalnie nam tutaj wzrastają, co mogło nam sugerować, że ludzie chcą tutaj realizować zyski. Część oczywiście tak, to jednak nie mamy tak gigantycznych wpływów, jak właśnie po tych dynamicznych wzrostach, chociażby tutaj, kiedy szliśmy właśnie z dwóch tysięcy do trzech tysięcy dolarów, kiedy to pojawiło się naprawdę sporo osób, które zaczęły swoje zyski realizować. W tym momencie rajd bardzo wyraźny, to jednak wpływów na giełdy kryptowalut jest mniej. Dodatkowo oczywiście ciągle rosnący wykres E T H dwa zero, ponieważ za około pół roku E T H ma wejść na Proof of Stake, co oznacza, że ludzie będą mogli swoje etery zamrozić i w ten sposób zarabiać nieco więcej procentów właśnie na swoim eterze, co tym bardziej powoduje, że motywacja hodlowania samego E T H się zwiększa. Póki co jednak osoby, które już dzisiaj zdecydowały się na to, aby swojego etera wysłać na E T H dwa zero na staking, zadeklarowały, że nie wyciągną tego etera i faktycznie nie mogą tego zrobić, dopóki E T H dwa zero nie wejdzie. A tutaj zauważcie, że widzimy bardzo wyraźnie, że eterów na giełdach jest coraz, coraz mniej A etherów, które przybywają na Proof of Stake, cały czas, cały czas przybywa, więc przynajmniej krótkoterminowo patrząc, czyli w kontekście kolejnych sześciu ośmiu miesięcy, ponieważ znając życie, moim zdaniem prawdopodobieństwo przełożenia tego terminu tutaj po prostu jest dość spore, to wciąż krótkoterminowo Ether wygląda naprawdę byczo. A żeby to dodatkowo potwierdzić, zauważcie porównanie roku dwa tysiące siedemnastego, kiedy mamy net position change Ethera na giełdach kryptowalut, czyli jeżeli mamy ogólnie codziennie coraz, coraz mniej Etherów na giełdach, albo inaczej, coraz więcej Etherów wypływa z giełd niż na giełdy wpływa, w tym momencie oczywiście cena ma prawo rosnąć. Było to samo case'em tutaj, zauważcie, tak samo wyglądało. Netflow tutaj jest zdecydowanie negatywny, cena Ethera rośnie, to jednak zauważcie, co wydarzyło się ciekawego. Tutaj w momencie, kiedy pękła bańka na Etherze, pękła bańka na wszystkich kryptowalutach, mieliśmy znaczące wpływy tych danych krypto z powrotem na giełdy. Czy to Bitcoin, czy to Ether, czy to wszystkie inne altcoiny. W tym momencie, kiedy mieliśmy pęknięcie bańki, tutaj na poziomach ponad cztery tysiące dolarów, zauważcie, jak szybko wróciliśmy ponownie do poziomów sprzed początku tego rajdu i tutaj mówimy o wzrostach od dwustu dolarów dalej, czyli ten poziom tego sentymentu, tego netflow, wpłaty kontra wypłaty, sam możesz dla siebie tutaj wyciągnąć wnioski, jak wygląda sytuacja na Etherze. Moim zdaniem bardzo, bardzo ciekawe. Jeżeli chciałbyś uniknąć najczęstszych błędów na rynku kryptowalut, tutaj nagrałem materiał, gdzie dzielę się swoimi ośmioma największymi błędami. Jeżeli faktycznie ten materiał obejrzysz, wprowadzisz w to życie, możesz zaoszczędzić kupę, kupę pieniędzy. Natomiast jeżeli chciałbyś obejrzeć najnowsze wideo na moim kanale, znajdziesz je teraz tutaj. Dzięki wielkie, trzymaj się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!